Pŏrã dni tymu poszli my z Frōnckōm, niych pani zgadnie gdzie. Niych pani strzela. Gdzie? Na dział? Nie. Na kawę? Nie. Do kina? Nie. Na Junikowo. No, bo jedyn nasz znajomek, wie pani, ni stędy, ni zowędy, wziōn sie i kipnōł. I niy było wiada, czy z przejedzyniŏ, czy z niedopiciŏ. Famuła tyż nic niy mōwiła, ino ciyngiym mu wrŏcali: „Tak młodo sie zawinōł. Dobijoł dopiyro 90. Jŏ mōwiã, dobijoł, dopijoł i dopiōł swego. No dobrze, ale jak już tak dugo sie mynczył, to niy mōg jeszcze ździebko? Może by doczekał jeszcze lepszych czasów. Dostałby rekompensatę. Ale my tam tego już niy słuchali, ino zarŏ jak bomboniera poszła na dōł, famuła rozeszła sie do chaty skŏkać se do ślypiōw ô spadek, to my tyż z Frōnckōm, wiycie, poszli na te Alejōm Niezasuszonych. Zobaczyć, jaki tyż ciotka Bogucha, ta z Czapur, wysiekła pōmnik wujowi Zdobychowi, co kipnōł jeszcze po wojnie, jeszcze na Dudy, niy? Ale terŏ dopiyro w tym kryzysie zdobyła sie na tyn pōmnik. Rŏz, dwa my go znaleźli, bo ôn leży ôd tyj środkowyj alejki trzeciŏ kwatyrka w lewo. Przi samyj pōmpie. No, wie pani, bo ôn zawdy bōł pies na wilgotne. Jŏ patrzã, mōwiã, nic takigo wielkigo Bogucha mu niy wysiekła, niy? Aby takie fitko? Żeby tak szczyndzić ślubnymu nieboszczykowi? Moja padŏ, ty byś mi ani takigo niy postawiōł, jak jŏ bym w razie czego kipła. Jŏ mōwiã, mama, co ty gŏdŏsz? Jŏ bym ci za życia lepszy postawiōł. Bo jakbyś była z kamiynia, to może byś była mnij pyskatŏ. Ale ôna se tam z tego nic niy robiła, uczaplili my sie na ławeczce, ôna padŏ, wiysz co, Marychnek, jŏ to bym chciała mieć pōmnik tak gdzieś w mieście. Jŏ mōwiã, tyż wej, ale gdzie? Jŏ wiym gdzie, może tutaj kole ôperetki, kole tego pōmnika powstańca. Jŏ mōwiã, mama, jakbyś ty wyglōndała, jakby ci co dziyń autobusy pod klukōm kopciły. No to niy, to może na Świyntym Wojciechu. Ładnŏ ôkolica, zielōnŏ i ôd rzeźni zalatuje wyndzōnym. Jŏ mōwiã, tam już je wszystko zajynte, na Cytadeli tyż. No to gdzie? Jŏ mōwiã, co mie to ôbchodzi? Przecież ty se miejsca na pōmnik szukŏsz, a niy jŏ.
Przecież niy byda stojeć na Starym Rynku, może jeszcze jak ta bamberka z wymborkami w rynku. Jŏ mōwiã, no przecież niy możesz stojeć w cyntrum kole szkoły muzycznyj. Czymu? Bo ty jesteś 1,5 metra w kubiku. To byś zacłōniała autobusōm, by niy widziały, gdzie majōm skrōncać. Tej tam niy, ale naprzeciwko, kole tyj auli, to byście mie mogli postawić, bym se słuchała ôd czasu do czasu tego ich bzybzolyniŏ. Zaś je pōmnik tego, co to udaje, że te knipy czytŏ. Jeżeli sie niy mylã, to ôn tyn pōmnik dostoł za pisanie, a niy za czytanie. Złotŏ doksa je na pałacu, niy? Niy trzeba by wiary pytać: „Panie, którŏ je godzina?” Wiele wiary sie tam krynci, pilnujōm. To ci nikt na trybunach niy bydzie pisoł: „Kochōm Manię należycie przez calutkie moje życie”. No take dugie zdanie, bo ôna je szyrokŏ w sobie. Ôna padŏ: „Może tyż mi kto czasym pod giry kwiaty śwignie?” Jŏ mōwiã: „Mama, ino uwŏżej, co tam je z tyłu. Co? Fōntanna, a ty mŏsz Hexenschuss. I znowu jakby prziszło co do czego, to cie bydōm boleć krzyże”.